No, dotarliśmy nad wodę. No powiem Wam, stanowisko jeden na Ademaku jest przepiękne. Słyszeliśmy z Kamilem dużo negatywnych rzeczy, bo jeszcze nie mówiłem, że jedziemy na Ademak, a może już mówiłem na poprzednim filmie. Nieważne, bo tam były trochę zaległości przez te powodzie, przez to wszystko i takie zaległości się małe porobiły, dlatego nie jestem dobrze w kolejności. W każdym bądź razie dojechałem na Ademak, niedziela, dwudziestego drugiego września. No przepiękne stanowisko, widzę, że ludzi sporo jest. Właściwie to chyba full jest, jak tak patrzę. E, jedynkę gdzieś mamy, z tego co wiem, gdzieś od tego, tego tutaj, gdzieś tego cypelka i to całe to wszystko. Kamila posadzę tutaj, myślę, ja sobie posadzę się tutaj. Już sobie tu auto też tak zaparkowałem, żeby tutaj siedzieć. Myślę, że tak będzie, ale powiem Wam, co przyjadę na Ademak, to jestem coraz milej zaskoczony. Naprawdę. Eee, czekajcie, tylko zobaczę, gdzie ten mały diabeł. Stevie! Gdzie ty jesteś? Gdzie żeś już był? Eee, co przyjadę na Ademak, jestem zaskoczony coraz bardziej pozytywnie. Najpierw przyjechałem tutaj pierwszy raz w marcu, miałem być jeszcze po drodze, ale się nie udało. Eee, dostaliśmy przyczepę, czyściutka, pachnąca, stanowiska wyczyszczone, wszystko zadbane. To teraz przyjeżdżam na stanowisko numer jeden. Nie dość, że przyczepa już oczywiście jest podstawiona, tak jak prosiłem. Ławka, stół wielki mamy. Nawet nie muszę rozkładać swojego, ale to co najlepsze, wchodzę do przyczepy, a ta przyczepa zaskakuje mnie jeszcze bardziej, powiem wam. No jest tak wielka, jest tyle miejsca, jest tak czysta, pachnąca, no po prostu aż się chce. No po prostu wszystko czyściutkie, posprzątane, no po prostu, no tak jak mówię, no aż się chce tutaj siedzieć, naprawdę. Ile tutaj jest w ogóle szafek. Boże, ile tu jest szafek, tutaj można rodzinę spakować. Wszędzie kontakty, gniazdka, które działające, nie masz, nie no. U...
Prysznic. I zlew. <laughs> Łazienka. No to teraz to już w ogóle jestem zaskoczony. Wiadomo, że tu nie ma podłączenia wody do niego, bo na Ademaku jest prysznic tam, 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 tam. <laughs> Ale, ale bajer. No, niezłe. Słuchajcie, od czego zacznę? Nie będę się spieszył jakoś mocno, yy, bo nie ma takiej potrzeby kompletnie. Nigdzie mi się nie spieszy, zresztą zanim Kamil dojedzie, to też chwila zajmie pewnie. Yy, więc zrobię sobie tak. Najpierw wyjmę łódkę i posąduję, zobaczę, co tutaj mamy. Oczywiście Wam pokażę, jeżeli to słońce nie będzie strasznie jakoś przeszkadzało, mam nadzieję, że sobie z tym poradzimy. Yy, więc zaraz na klatkę piersiową Was założę. No i zaczynamy sądować. Już nawet nie będę czekał, bo nie ma za bardzo na co. Żeby nie tracić czasu. Stojak już postawiłem, bo go wyrzuciłem, bo on był tak rozłożony w samochodzie. Bo miałem jeszcze sporo miejsca. Więc biorę mojego bołtka, składam go do kupy i sąduję. Idziemy po Boatmana. Ładnie nam tutaj nawiewa do naszej zatoczki. Weźmiemy sobie może go na stół, będzie nam wygodniej. Z tego co wiem, Stevie, wróćcie tu. Z tego co wiem, jedynka jest bardzo płytka. To nie jest jej największy plus. Niestety. Ale myślę, że tak źle nie będzie. Rozciągamy sobie to. Podłączamy aku. Dobra. No i dobra. I popłyniemy sobie. Nie wiem, czy teraz będziecie mieli w ogóle opcję, żeby zobaczyć, bo tak świeci słońce, że nie wiem, czy to się uda. Zaraz zobaczymy. Nie, nic nawet nie będziecie widzieć. Może inaczej zrobimy.
Nie, nic nie zobaczycie. Więc moi drodzy, zrobimy tak, że ja sobie troszeczkę posąduję, a ewentualnie stanowiska pokażę wam. Chociaż coś tutaj widać trochę. No może zostawimy tak, zobaczymy. Tu mamy jakieś jeden cztery. Płyniemy sobie w prawo. Płyniemy sobie w prawo. jeden trzy, no to tutaj będzie równo. No wiedzieliśmy, że ona jest płytsza, chociaż myślałem, że jest gorzej. Tu już się zaczyna wypłycać, no to wiadomo. Ja myślę, że tutaj to jest siedlisko amurów, metrowa woda. Już jestem prawie przy samym brzegu. Dobra, popłyniemy sobie bardziej w środek, bo chciałem tak mniej więcej zobaczyć. Kamil sobie będzie tam sądował, wybierał stanowiska. O, tu jest bardzo duże wypłycenie. Bardzo, bardzo. No, a tu w ogóle nie ma wody. Echosonda zgłupiała. No to tutaj jest bardzo płytko, skoro tu w ogóle nie pokazuje, to pierwszy raz mam taką sytuację, że nie pokazuje w ogóle wody, głębokości. O, już to zaczyna coś pokazywać. No ale to tak słabo to wygląda. Nawet bardzo słabo bym powiedział. To to jest za płytko, to nie wiem ile tutaj musi być. No tu już mamy jakiś metr. No na chwilę obecną powiem wam, zobaczyłem tą głębokość, jestem lekko przerażony. Gdyby łódka zaraz na mielizny nie osiadła. No zwariowała, echosonda w ogóle jest tak płytko. Dobra, ja sobie skończę sondować, coś pogrzebię, jakbym coś znalazł ciekawego, to wam pokażę, bo to tak pływanie to nie ma sensu za bardzo, bo na razie tutaj powiem szczerze, nic ciekawego nie widzę i bardzo wszystko to słabo to widzę. O, no. Dobra widzu, coś udało mi się tu znaleźć. Cztery miejscówy, więc po jednej wędce po prostu będziemy mieli bardzo płytko, no bo nie widzę innego rozwiązania za bardzo, szczerze mówiąc. Miejsce jest ogólnie wielkie, no ale co z tego, że mamy wielkie, mamy płytko, no. Więc jedną wędką chyba na metrze wody będę próbował amura szukać w te ciepłe dni. Zasypię mu trochę kukurydzy, trochę słodkiego peletu, postawię mu dumbbellsa. Zaraz zresztą pomyślę, wszystko zobaczycie, jak będę to szykował.
No coś musimy wymyślić. No nie chcieliśmy się poddać, ja nie ukrywam, ja powiem tak. Stanowisko jeden i trzynaście to są stanowiska, które podobają mi się najbardziej. Możecie się tego domyślać, jeżeli oglądacie już te filmy ileś tam czasu, dlatego że ja zawsze lubiłem zatoki i inne takie. Więc jak nie spróbujemy, to się nie dowiemy. No jeż-, mam, miejmy nadzieję, że na zero nie zejdziemy, będziemy walczyć. No. Zestawy Wam zaraz pokażę. Wszystko, co tutaj będę mieszał, też Wam pokażę, chociaż powiem Wam, że jak zobaczyłem głębokość wody, bardzo mocno zmieniło mi się podejście do sypania. Ale zaraz zobaczycie, rozpakuję trochę auta, wrzucę parę rzeczy do kempingu, to co najważniejsze i zaraz do Was wracam. Dobra, chwilę mnie nie było, porobiłem zestawy, słuchajcie. Eee, zestawy porobiłem, wszystko już pozakładałem, ale teraz chcę Wam jeszcze pokazać, co będę robił. Ale poczekajcie, bo tu mam taki bajzel. Zacznijmy sobie od tego, że to jest puste wiaderko. Fajne, nie? Dobra. Drugie to będzie takie coś, że mamy wiadro P V-ek. No, jest tego trochę. Pelet banan, owocowe, jakieś pelety, kuleczki pomieszane i takie inne chocki, klocki. Więc tak, będą P V-eczki. Tu mamy puste wiadro i zrobimy sobie, moi drodzy, zrobimy sobie, moi drodzy, tak. Tu będziemy mieli w jednym kukurydzę jak najbardziej, kukuryku i w drugim peleciku. O. I zrobimy tak, dzisiaj zrobimy sobie jednego miksa słodkiego, ponieważ peletu jest już dużo w P V C, to wystarczy. Dobra, kukurydzy też tyle wystarczy. Może sobie dorobię jeszcze trochę, bo jakby się coś w nocy okazało, trzeba było. I teraz tak. Eee, Tutaj mamy pelet. Będziemy troszeczkę to mieszać. Homara raka, taki oleisty, fajny z tandema, ale jego będziemy w ogóle wsypywać osobno. Tu już mamy pomieszane kukuryku z, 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 yy, no z czym? Ja wam mówiłem przecież. Aha, bo to jest zalane śmierdziel. Z, z tym. No z tamtym. Dobrze, nie? No z kukurydzą, no właśnie. Dobra, bierzemy sobie kulki z Kopeksa, seria euro pokrojone. Ja je mam tak podzielone zawsze w tych paczkach, bo ja kupuję po dziesięć kilo. Parę kulek.
O. To sobie tak wymieszamy fajno. I mamy teraz tak, to co na tą zasiadkę planowałem, czyli Robin Red, którego dzisiaj nie używamy. Odkładamy go. Robin Fruit. I jedziemy z nim i nie żałujemy go. No Jezu, jakie słodkie. Dobra, zamieszajmy sobie to najpierw. Ponieważ szczerze Wam powiem, moim zdaniem ryby to mają tutaj więcej jedzenia niż same są w stanie sobie wyobrazić. Wszyscy sypią do tej wody, walą i ładują, a my nie będziemy tego robić. Zwłaszcza że mamy takie stanowisko, w którym nie mamy jak za bardzo sobie poszaleć. Dobra. O Jezu. Dobra, tu mamy tak. I to na razie będziemy tym sypać. Wiadereczko to odkładamy. I tutaj zrobimy sobie taki myk. Wziąłem sobie takie pudełko. Zwykłe, zwyczajne. Czasami Ania mi w nim do pracy rzodkiewki daje. I mamy tego oleja rybny bananowy. Myślę, że na niektórych filmach pamiętacie, je bardzo lubiłem używać i nieprawdopodobne efekty się udawało wtedy robić. Dlatego też mam całe wiadro P V-ek, które narobił mi Paweł. Z góry dziękuję, Pawełek. Pawełek długi. Mm, jak pachnie. Narobił mi całe wiadro P V-ek. Powiem wam, że więcej w tym wiaderku tam jest tych P V-ek narobionych niż tutaj jest tego, co ja tutaj narobiłem. Powąchajcie. Pięknie pachnie. No fuj, ale śmierdzi. <laughs> Ryba banan. Tutaj na razie będziemy zalewać to bardzo słodko. Co tam jest w środku, to wy tak jak widzieliście, peleciki. Kukurydza jest tandema też. Ja jej nie gotowałem sam, nie miałem kiedy czasu ani ochoty. Ale to jest zwykła, nie jest żadna smakowa. I zawsze mam problem, żeby tutaj do tego wsadzać P V-ki. No to teraz zrobimy sobie coś takiego. Tu sobie wlejemy trochę tego oleju. O. I tu będziemy wkładać P V-ki. Wkładam P V-kę, moczę do łódki i wio. Bo ta P V-ka sobie ładnie się tego napije. Ale powiem wam, że używałem dużo tych olejów, ale nigdy, nigdy jeszcze tego i myślę, że ten to będzie najlepszy. Bo to w ogóle... Ale pachnie, powaniaj. Dobrze daje. No, więc tutaj będziemy sobie trzymali ten olej.
To na razie sobie pochowamy, bo bajzel mamy jak nigdzie indziej. Już idę Wam pokazać jeszcze przynęty, bo wywózki nie będę Wam na razie pokazywał, bo nie wiem, czy coś z tego będzie. Może jutro. Tutaj mamy z tandema mamy dumbbellsa piętnastkę i to jest... nie pamiętam. Zaraz Wam pokażę. Truskawka popek. To wiadomo. I banan ananas. Dumbbells też piętnastka. Zaraz Wam pokażę, bo te dumbbellsy, co ten pierwszy był, tylko nie pamiętam, jak to się nazywa, ja go dopiero zakupiłem. Ja wiem, że jesteście bardzo zdziwieni wielkością moich przynęt. O, jest. piętnaście dwanaście milimetrów, ale powiem Wam, pachnie to. Mm, czujecie? Pięknie. Muszę trochę tych przynęt mniejszych zacząć stosować, bo jak ja mam tutaj takie głębokości, nie wiem, co tu za ryba będzie wchodzić, czy ona w ogóle będzie tu chciała ze mną rozmawiać. Yy, to będziemy trochę sobie przynętami zmieniać, chociaż najważniejszy to jest, tak jak zawsze Wam powtarzam, kolor przynęty. Godzina jest szesnasta trzydzieści, więc to już też nie jest najwcześniejsza. Zanim wywiozę zestawy, to będzie siedemnasta. Kamil niedługo do mnie dojedzie, bo ten to jak widzicie, ten to jak jedzie, to dojechać nie może. Olejek, idziemy po P V-eczki. Dobra. No. Nie będę Wam nagrywał całej wywózki, bo nie ma to żadnego sensu. Zresztą, tak jak mówię, nie wiem jeszcze, co z tego będzie. Ale P V-eczki też są całkiem spore, dlatego nie będę sypał dużo. O, tak będę je wrzucał. Kurde, ona się tu cała zmieściła? No to tego nie przewidziałem. Teraz będę miał paluchy tłuste. No ale dobra. Co się nie robi. No i znowu wpadła z drugiej strony. W każdym razie na pewno będzie mi wygodniej. Zahaczyk i wiodo wody. Więc ja się biorę za wywózkę i widzimy się później. A co to tutaj? No, czekałem, czekałem z Kamilem, bo jeszcze go tutaj nie widzieliście. Tak długo czekałem, że się nie doczekałem. Czekaliśmy na rybę, żeby się dzisiaj odezwać, ale już się na razie doczekać nie możemy. Bardzo słabiutko. Przewieźliśmy rano zestawy po ósmej. Teraz już mamy godzinę chyba trzynastą, nie? Która godzina? Która godzina? Która? No, no to trafiłem. trzynasta godzina. Idziemy tam na górkę zobaczyć. Może jakąś rybę zobaczymy, bo spławy żeśmy po nocy słyszeli. Nie wiem, czy my tu wejdziemy w ogóle. Pików mieliśmy co niemiara w nocy. No ale to na tych pikach niestety się kończyło.
T V. O jest. O Boże. O. No nie ma słońca. Co nie? No. Jak to fajnie stąd wygląda. No ty jeden zestaw masz tutaj, nie? No to pięknie to tu wygląda, tylko szkoda, że o, ja mam jeden tutaj. No fajnie to tu wygląda. Jeden to mam, nie wiem, gdzieś, gdzieś, gdzieś tu na przepływie, a jeden mam tu. A tu już mamy stanowisko trzynaście. Naprzeciw.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
No, witaj widzu. Do wyrzucenia to wszystko. Nie mam nerwów. Jestem tak wkurwiony, że yy, nie ma nawet o czym rozmawiać. Wczoraj nic nie nagrywałem, bo już nie miałem co. Nie było sensu kompletnie. Nie mieliśmy nawet brania. Jest środa, szósta rano. Ja się pakuję i <laughs> jadę do domu. Tak naprawdę, gdyby nie to, że Kamil chciał wczoraj bardzo zostać, to już by wczoraj mnie tu nie było. Niesamowite. I to nie jest tylko, że my nie łowimy, tylko widzę, że mało kto łowi. No ale cóż, stanowisko numer jeden na pewno nie będzie najbardziej lubiane przeze mnie. Już czy ryba bierze, czy nie bierze, bo widzę w ogóle, że jest słabo. Ale na pewno najbardziej przeze mnie lubiane nie będzie. Mimo to, że jest piękne, ale tutaj trzeba dużo więcej wody. Nawet jesiotr się nie uwiesił. Wczoraj rozmawiałem z paroma chłopakami. Pawełek nas odwiedził i tam mówił, że z kimś rozmawiał, że ostatnio były jakieś zera. No to nie jesteśmy jedynym zerem. No. Myślałem, że jesteśmy jakimś jedynym zerem, mówię, co tu się dzieje. Ale nie jesteśmy. Ja się pakuję. Nic wam w tym filmie już nie pokażę, bo nie mam co. W każdym razie nie mieliśmy, nie mieliśmy brania. Na różnych głębokościach, w różnych miejscach, na różne przynęty. Katastrofa. Widzimy się w następnym filmie. Siema.